Witajcie kochani, z tej strony Kasia Zmorek z Domu Kultury w Rybniku Boguszowicach z działu artystycznego. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować się na super niezapomnianą imprezę karnawałową, którą możecie przygotować sami w domu. Do wykonania naszych karnawałowych ozdób będziemy potrzebować kolorowa bibuła, klej typu magic, kolorowe kartki papieru, sznurek, masa mocująca, kolorowe cekiny, balony, słomki, patyczki, markery, ołówek, papierowe kubeczki, serpentyna, nożyczki i taśma klejąca dwustronna i zwykła cienka. Wykonanie naszych ozdób zaczniemy od zrobienia łańcucha karnawałowego. Do tego będziemy potrzebować bibuły różnych kolorów, kleju i nożyczek. Naszą bibułę przecinamy tak, żeby mieć szerokie paski. W taki sposób. Ja już przygotowałam sobie kilka takich paseczków szybciej. Rozwijamy bibułę. Do jednego łańcucha potrzebujecie tylko dwóch kolorów. Ja sobie połączę fioletowy z czerwonym. Bierzemy dwa końce i sklejamy je na krzyż. W taki sposób. Nasze bibuły zakładają się na siebie. Teraz będziemy je przekładać. Jeden pasek w jedną stronę, a drugi w drugą. Na krzyż. I tak dalej, już bez użycia kleju. Przekładamy aż do końca naszej bibuły.
Kiedy doszliśmy już do końca przynajmniej jednej z bibuł, sklejamy końcówkę znowu klejem. Przytrzymujemy. Nadmiar odcinamy i nasza girlanda jest gotowa.
Druga rzecz, druga ozdoba, którą wykonamy, to będzie girlanda. Tym razem będzie ona z kolorowych kartek papieru, sznurka. Będziemy potrzebować także taśmy klejącej i nożyczek. Z kolorowych kartek będziemy wycinać takie trójkąty. Bierzemy kartkę, róg zginamy do przeciwnej strony, zginamy kartkę tak, by powstał nam taki trójkąt. Następnie kolejny róg, ten najdalej, zginamy do naszego prostokąta. Powinny nam powstać takie trójkąty. Po rozłożeniu tak to wygląda. Teraz przecinamy wzdłuż tej linii. Dzięki temu otrzymaliśmy kwadrat. Następnie wycinamy tutaj na zgięciach, by otrzymać 4 trójkąty. Możemy po prostu sobie krawędzie przeciąć. I otrzymaliśmy 4 duże trójkąty. Teraz bierzemy sznurek i będziemy sobie te nasze trójkąty mocować. Możemy w dowolny sposób. Możecie szeroką częścią, możecie po prostu zwisające te trójkąty, jak wolicie. Pamiętajcie, żeby nie robić w jednym kolorze, tylko pomieszać różne kolorki, żeby było ciekawie i wesoło. Bierzemy sobie taśmę klejącą i odcinamy małe kawałki. Teraz przykładamy sznurek do naszego trójkąta i przyklejamy.
W ten sposób powstanie nam taka kolorowa girlanda. Trzecia rzecz, którą wykonamy, to będą kolorowe, ciekawe słomki, aby Wasz stół karnawałowy był również atrakcyjny dla gości. Potrzebujecie do tego słomek, kolorowe kartki, nożyczki i taśma klejąca bądź masa mocująca, jak Wam wygodniej. Bierzemy słomkę i musimy wymierzyć, gdzie byśmy chcieli mniej więcej naszą ozdobę. Tak, żeby nie była za nisko i napój nie dotknął kartki. Inaczej wtedy przemoknie i nici będą z naszej ozdoby. Nie może być też za wysoko, ponieważ nie chcemy mieć utrudnień przy piciu naszego napoju. Nie przy piciu naszego napoju. Teraz bierzemy kartkę i rysujemy ozdobę, którą chcemy mieć na naszej słomce. Ja wybrałam takiego flaminga. Bierzemy ołówek i rysujemy. Możecie skorzystać już z gotowych wzorów. I wycinamy. Naszego flaminga teraz przymocujemy do słomki. I wkładamy do kubeczka. Możecie również zrobić inne wzorki, na przykład takiego arbuza. Możecie też wydrukować i wyciąć gotowe obrazki. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, dzięki której Wasz stół karnawałowy będzie bardziej atrakcyjny, będą śmieszne kubeczki. Potrzebujecie do tego papierowe kubeczki i markery. Bierzemy kubeczek i możecie na nim namalować cokolwiek. Moje kubeczki będą zwariowane, więc narysuję sobie śmieszne buźki.
Gotowe. Możecie na stole również wykorzystać konfetti, posypać tym stół, dzięki czemu będzie niezwykły efekt. Te ozdoby wykorzystamy do przystrojenia naszej niesamowitej salki, która została odnowiona, odmalowana i wygląda nieziemsko. Jest to salka, którą specjalnie dla Was została przyszykowana, kochane dzieci, w której znajdują się kolorowe pufki, naklejki kolorowe na ścianie. Mamy teraz ją w pełni wyposażoną, nowym asortymentem. Całkowicie jest ona dla Was, z czego ja się niezwykle cieszę. Myślę, że w tych naszych dekoracjach będzie wyglądała naprawdę karnawałowo i naprawdę będzie w niej można zorganizować super imprezkę, na którą serdecznie Was zapraszam już na pierwsze zajęcia, gdy tylko będziemy mogli się zobaczyć.